Moja książka, sądzę, należy do gatunku, jeżeli trzeba ją umiejscowić w jakimś gatunku literackim, do gatunku publicystyki historycznej. No, składa się z trzech części. Kiedy powiedziałem tytuł mojemu wydawcy, zawołał, Komu Polska przeszkadza, no to pewnie będzie w wielu tomach. No, ograniczyłem się tylko do jednego tomu, do czasów najnowszych, ale nie tylko, z wycieczkami także i w głąb historii. Myślę, że moim najważniejszym wkładem do historii współczesnego świata jest ta liczba 447. Wszyscy Państwo znają tę liczbę i wszystkim ona się kojarzy to jest numer ustawy amerykańskiej, tak zwanej ustawy o własności bezdziedzicznej. Ale 447, jak znalazłem, to jest także liczba Żydów uratowanych w czasie ostatniej wojny przez Piusa XII tylko na terenie Watykanu, bo Pius XII, Watykan uratowali, no, oblicza się to na 10 tysięcy Żydów albo i więcej, ale na terenie samego tylko Watykanu 447. Tę liczbę podał konsul Izraela w Mediolanie, pan Pinkus Lapide, w 1960 roku. Dzisiaj już jest dość zapomniana. Myślę, że o zagrożeniu niemieckim i o czasach ostatniej wojny i sposobu, w jaki do tej wojny doszło, też chyba wniosłem no, moje osobiste spojrzenie. To jest najważniejsza sprawa w tym wszystkim, to jest ta depesza polskiego wywiadu do Sztabu Generalnego w Warszawie. Porozumienie, pakt Ribbentrop-Mołotow był podpisany nad ranem, kiedy już nie było dziennikarzy i nie było aparatów filmowych. Był podpisany nad ranem w Moskwie w nocy z 23 na 24 sierpnia. A 24 sierpnia wieczorem do Sztabu Generalnego w Warszawie przyszła depesza z Paryża, z komórki wywiadu polskiego w Paryżu, podająca precyzyjnie Precyzyjnie wszystkie tajne klauzule tego traktatu podpisanego przed kilkunastoma godzinami. Prawdopodobnie źródło było francuskie. Ta depesza mało znana rzuca światło na politykę Józefa Becka. A wiemy, że dziś, zwłaszcza młodzi ludzie, bardzo interesują się historią Polski tamtego czasu, która przez tyle lat była zakłamana. I w związku z tym zainteresowaniem wynika wiele nieporozumień. Młody historyk polski Zychowicz był zdania, że należało się związać z Niemcami i razem pójść na bolszewików. No, trafiająca do przekonania niektórym hipoteza zupełnie absurdalna, bo przecież po pierwsze, pomijając już aspekt moralny, no wyobraźmy sobie, że polski rząd związałby się z Niemcami i polska policja wyłapywałaby Żydów na terenie Polski i polscy żołnierze by ich mieli zabijać. No pomijając już ten moralny aspekt, ale absurd w samym założeniu i nieznajomość mentalności i podstaw polityki niemieckiej. Hitler w Mein Kampf pisał, że Polacy to jest rasa niższa i że należy Polaków przesiedlić na Syberię po to, żeby stworzyć Lebensraum dla Niemców. No, potem jest ROsja, komu Polska przeszkadza? No, Polska <laughs> przeszkadzała już Turkom, o czym ja tutaj w tym tomie nie wspominam, bo przecież Polska przeszkodziła Turkom zawojować Europę i pod Wiedniem ich odprawiła. Ale potem w 1920 roku przecież Trocki mówił, rewolucja ma się rozszerzyć na cały świat i my po trupie Polski, po brzuchu Polski przejdziemy na zachód. No jak się okazało, za wstawiennictwem Najświętszej Marii Panny 15 sierpnia Polacy, polska jazda pokonała, odprawiła bolszewików. No i dzięki temu w Paryżu dzisiaj nie mówi się po rosyjsku i nie było we Francji sowchozów, ani kołchozów tamże. Więc o tym jest ta książka. Bardzo mnie cieszy, że Wielu młodych ludzi nią się interesuje. No, to jest sprawa także polskiej Ukrainy. Historia zupełnie zakłamana, którą ja starałem się sprowadzić na drogi prawdy i pokazać, w jaki sposób ta Ukraina była rusyfikowana i ile w tym jest historycznej nieprawdy.